Obudziło nas piękne słońce. Wypoczęci, pełni energii i ciekawi nowych wrażeń, wyruszyliśmy z przewodnikiem, panem Jurkiem, na kolejny turystyczny szlak, na górę Cierniak.
Schodziliśmy przez wieś Lutynię, ona leży w tym głębokim wąwozie, poniżej kościoła. Jak pokazywałem, gdyby iść później w las, to z tyłu za modzelem, to się nazywa modzel, to wzniesienie, droga wiedzie na Borówkową, najwyższy szczyt. To też nasze panie.
Wyciąga ręce, lecz on i
Radosnym ptasim śpiewom wtóruje równie radosny śpiew naszych turystek.
A ona, ona, cóż biedna robić ma? Danka na noszach będzie.
A jest z czego się cieszyć. Niebo jest błękitne, słonko grzeje, pachną kwieciste łąki, a na horyzoncie niezbyt trudny do zdobycia zielony kopiec Cierniaka. Towarzyszy nam, wesoło szumiąc, biała lądecka. Od wsi Radochów na górę Cierniak idzie się gruntową drogą wśród łąk i pól. Warto zatrzymać się na chwilę i spojrzeć za siebie. Otwiera się przed nami wspaniały widok. U stóp niewysokiej, zalesionej góry Radoszka, w kotlince nad rzeką Białą rozłożyła się miejscowość Radochów. Nad wsią dominuje strzelisty hełm kościelnej wieży. Wspinając się wyżej, można zobaczyć niewysokie wzniesienia i odległą Czarną Górę. Przy końcu leśnej ścieżki podejście robi się strome. Do kaplicy i kalwarii prowadzi ponad 200 stopni ustawianych tu kolejno przez 150 lat przez pątników. Większość stopni nosi nazwiska i dedykacje fundatorów, zarówno instytucji, jak i okolicznych gospodarzy.
Tak samo jak gość na swoim.
Na wysokości 535 metrów nad poziomem morza znajduje się kaplica Matki Boskiej Wspomożenia Wiernych, istniejąca od około 1850 roku. Kaplica była wielokrotnie powiększana, niedawno została odnowiona. Obraz w ołtarzu głównym pochodzi z 1925 roku. Ta ściana to świadectwo przeszłości. Niegdyś całe wnętrze zdobiła polichromia. Podobnie jak inni turyści, zostawiamy swój wpis w księdze pamiątkowej. Wokół kaplicy rozmieszczone są bardzo cenne stacje Drogi Krzyżowej.
Roku 15 sierpnia odprawiana jest tutaj na tym ołtarzu msza.
Kaplicą opiekuje się pustelnik, brat Elizeusz, który założył na Cierniaku swoją pustelnię w 1999 roku. Według historyków to już 11. pustelnik od początku istnienia kościółka. Niedaleko Cierniaka znajduje się jaskinia Radochowska. Jesteśmy ciekawi tej jednej z największych jaskiń w Sudetach. Łączna długość korytarzy to 265 metrów. Szata naciekowa została dość mocno zniszczona przez pseudoturystów, lecz podziwiać tam można podziemne oczko wodne o powierzchni 30 metrów kwadratowych, w którym żyją białe i ślepe studniczki i inne jaskiniowe stworzenia, około 100 gatunków zwierząt.
Poruszaj, poruszaj,
No może tak po 13 osób na przykład.
Jaskinię zwiedza się małymi grupkami z przewodnikiem. Obowiązkowe są kaski i latarki.
Nie wchodźcie, wchodźcie.
Tylko ci, którzy mają latareczki.
To taki wchodzi, nie? Tak jest.
Bawimy się w kreta.
Tylko 3 metry?
Tak, na początku.
Łandzia, musisz iść.
20.
Później liczcie ile weszło.
Kurde,
Swoją latarkę tak 12, tak nie mogę.
A coś ty <laughs> Się odstroił.
No.
Widzieliście, jak się Jurek w
A ty jedziesz? Mirek na stojąco przejdzie.
Ugiąć kolana to nie takie proste.
Jakoś mnie to nie rajcuje.
Na czworakach.
Do niedźwiedziej jamy się dostać nie jest takie proste.
To jest jaskinia jaka to? Co to tutaj? Niedźwiedź, kto tam był?
To i tak trzeba będzie zrobić jak jest po 8 osób.
Każdy coś tam ma. Ja tam się trochę
Badania archeologiczne wykonywane w jaskini przez Katedrę Uniwersytetu Wrocławskiego obaliły niemieckie tezy z 1939 roku o pobycie w jaskini człowieka paleolitycznego. Z ciemnej czeluści jaskini wyłaniają się ubłoceni i trochę zmęczeni nasi znajomi jaskiniowcy.
Jakie atrakcje. Ja dziękuję.
Ciężko było? Jaki ubłocony. Pokaż tą rękę.
Normalnie.
No to dobrze. Czysty.
O, uratowani.
Tu już na was czekają.
Uratowani.
Wyjście to już drobnostka. O! Się można skichać. Ja pierdzielę.
Można zgasić. Puszcza.
Żyjecie.
Gdzie niegdzie nie można. Tu akurat dopuszczamy taką możliwość.
Kilofy mamy?
Zaklinowało się?
Na wejście i na wyjście. Jaka zadowolona. Tylko że faktycznie, jak masz problemy, to... Naprawdę żałuję. Naprawdę to było piękne
przeżycie, prawda? Ale jak tutaj ciepło, słuchaj.
Co to jest?
Czy tam jest chyba jeden
Koszulka, koszulka.
Koszulka w trawce.
Bezpiecznie i nie za daleko, więc tutaj...
Powrotna droga do Lądka biegnie w przyjemnym cieniu lasu i zielonym szlakiem przez wieś Radochów. Po wyjściu z lasu znów mamy przed sobą malownicze widoki na Radoszkę i wzniesienia należące do pasma Gór Złotych. Maj pyszni się kolorowym kwieciem przydrożnych rowów i łąk, a drzewa owocowe sypią śniegiem białych płatków. Ciepły wietrzyk majowy głaszcze trawy, żółte mlecze i dmuchawce, a nad tym wszystkim unosi się śpiew skowronków. Piękne są okolice Lądka. Tyle tu spacerowych tras, górskich szlaków, leśnych duktów. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, na miarę swoich sił i zainteresowań.